Dzień dobry. Chciałam Państwu przedstawić, jak domowym sposobem można wyleczyć grypę. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałam także wyjaśnić, że w niektórych przypadkach warto jest zaopatrzyć się w leki przeciwwirusowe. Bardzo ważnym wskaźnikiem domowym sposobem leczenia jest odpoczynek oraz nawadnianie. Dlatego warto w tym czasie zapewnić sobie dobre warunki do rekonwalescencji, ponieważ dużo snu i odpoczynek oraz nawadnianie organizmu to podstawa. Gdy grypie towarzyszy gorączka oraz kaszel, bardzo ważne jest picie dużej ilości płynów, aby się nie odwodnić. Bardzo dobrym sposobem jest picie herbaty oraz naparu z ziół. Dobrym sposobem jest także picie herbaty z miodem oraz imbirem, ponieważ imbir rozgrzewa. Ważne jest także zadbanie o nawilżanie pomieszczenia, ponieważ gdy poziom nawilżenia jest bardzo niski, sprzyja osłabieniu naturalnej odporności. Jeżeli doskwiera kaszel, można zastosować miód, ponieważ miód ma swoje właściwości. Jedna łyżka miodu powinna pomóc przed snem. Powinna także skutecznie zmniejszyć napady w nocy. Bardzo pomocna jest także gorąca kąpiel, ponieważ odpowiednie wygrzanie organizmu pomaga w regeneracji. Dobrze jest dodać parę kropli olejku eterycznego, co rozluźnia mięśnie. Jeżeli podoba Ci się mój film, zapraszam do subskrypcji.